Cześć, nie uwierzycie, co zrobiłem. To jest arakuaria i tu była to nasionko takie wielkie. I takie nóżki puściło z tego nasionka i wychodziło tamto. Więc postanowiłem, że ściągnę to i urwałem. I zostało coś takiego. Pytanie teraz, czy to przeżyje, czy nie przeżyje. Póki co jest zielone, no ale czy coś z tego będzie, to się okaże. Jeszcze jedna taka ciekawostka. Patrzcie na kordyliny, jakie wielkie już. No ta jedna to już ma z 5 cm. Ale wypas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 12, 13, 14, 15 kordylinek mam. 15. Do nasionek jeszcze nie zaglądam, bo 3 dni to może być za mało, tak jak mówiłem, z tydzień czasu. I zaczną kiełkować. No tydzień to nie jest 2 miesiące, jak z tymi czekałem. O, w tych doniczkach. Ale jest wypas. Zobaczcie. Żebyście mogli ze mną iść zobaczyć banany w piwnicy, no to musiałem przynieść stojak budowlany z reflektorem, z halogenem, jak zwał, tak zwał, bo tam jest bardzo słabe oświetlenie. Zobaczcie, jak ja się dla Was poświęcam, żebyście mogli zobaczyć, jak u mnie się zimują banany. Kurde. Żona pomyśli sobie, że mi chyba odbiło, a ona nie wie, że już od dawna. Słuchajcie, na ile mogłem, na tyle poprawiłem warunki oświetleniowe, żebyście mogli lepiej widzieć te moje banany, jak zimują. Tu mój największy maurelas. Moja dłoń. Zaraz wam pokażę, jaki jest duży. A może inaczej. O, to jest moja szyja. No, jest taki wielki. No, ogromny, nie da się tego opisać. Tam jest jednosezonowy, a w sensie jednoroczny maurelas. Kupiłem taką małą sadzonkę i to tak praktycznie w sierpniu chyba ją wsadziłem do ziemi i zobaczcie, jaki konus wielki urósł. To był lipiec, koniec lipca albo sierpień, jakoś tak. Taki wielki urósł. Jest większy niż ten na wiosnę. I patrzcie, jakie tu bydle urosło. To możecie sobie tylko wyobrazić, Możecie sobie tylko wyobrazić, jaki tamten będzie duży. Jaki tamten będzie duży w nadchodzącym sezonie. A więc tak, tutaj są Lasiocarpa. Tu mam taką już dość w miarę dużą roślinkę jedną, tam mniejszą i tam troszkę większą, taka średnia, mała, duża. Basio od Kasi. Kurczę, słabo, słabo go widać, a nie chcę tam dość sięgać, bo się ubrudzę, albo zrobię to dla was. O właśnie. Basioczek. Trzyma się chyba dobrze. O właśnie, może go tak zostawię. Basioczek fajnie wygląda. Tylko wiecie co? O, tu jest drugi basio. Jak mogłem go w sumie pominąć? Patrzcie. To jest basio od Czarnego Henia. Dziękuję. Ale zobaczcie. Czy to ma tak być? No to jest suche na wiór. No, suchutkie strasznie. Nie mam ani grama wilgoci. To już w ogóle się nawet nie trzyma ze sobą. To no po prostu kurz. Tak samo tutaj. Sypie się jak piasek. Nie wiem. To trzeba podlać. I pewnie no, daję sobie rękę urwać, że wszystkie takie suche są. Zobaczymy jak u grubasa. No, gruby też suchy. Ale grubego nie podlewam, bo ja go później nie wyniosę z tej piwnicy. Po tych schodkach. I tak to było masakra go tutaj wciągnąć. No to pff. W tym pudełeczku mam kannę. Taką tą największą z największych kan. Od Petera. Kanna w ogrodzie. O kurde, ziemia. Nie można powiedzieć, że ta ziemia jest lekko wilgotna. Ona jest w ogóle niewilgotna, po prostu wióry. I pytanie teraz, czy mam to podlać. Tak samo to. O, ona tu jest ukryta, widzicie ją? Ja tu ukryłem, zgodnie z instrukcjami od Petera. Powiedział, żeby zakryć ziemką. No to zakryłem, tylko nie sądziłem, że to tak wyschnie.
Tu w piwnicy mam strasznie sucho właśnie od tego centralnego ogrzewania. No i znowu prośba do Was. Co ja mam z tym zrobić? Mam to podlać? Jak ja zaś to podleję, to się pozbędę basioka. Na końcu filmu wrzucę miniaturkę, jak w zeszłym roku w piwnicy straciłem basio. Właśnie, basio. I wszyscy się zastanawiają, jak mogłeś niezniszczalnego banana zniszczyć. No właśnie, nie jest do końca tak niezniszczalny i miejcie to też na uwadze, bo wszyscy tylko tak mówią, a rzeczywistość jest inna. Jak ktoś się w ogóle nie zna, tak jak ja, na bananach, no to bardzo łatwo go zabić. Ja przez moją dobroć go zabiłem w zeszłym roku, bo po prostu podlewałem. On rósł, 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 rósł. Wystawiłem go na zewnątrz, no i zgnił. No i po zawodach. Tak to wygląda mniej więcej. Tam dalej, o może tak, tam dalej dwie brugmansje. Łososiowa, purpurowa, czerwona, różowa. No wiecie jaka, no wiecie jaka. Chłopaki, wiecie jaka. Jeden z podstawowych trzech kolorów. <laughs> I biała. Biała i właśnie różowa. A tak to co? A co to to? A co to to? O nie, to nie powinno... Kurde, skąd to się tu wzięło? Tego nie powinno w ogóle tu być. Pewnie dzieci. Nie wiem, skąd się to wzięło, nie mam pojęcia w ogóle, co to jest. Tak nie powinno być. To się wytnie. No. To może tyle z garażu, z piwnicy. No bo co tu więcej nagrywać, jak tu nie ma o czym nagrywać. A, jeszcze jedna ciekawostka, zobaczcie. Tu idą rury do centralnego ogrzewania do domu. Tam wsypem wlatuje zimne powietrze. Tu się zaś grzeje i te banany rosną. Wyciągają się i rosną. Wszystkie. Młode, stare. Wszystko się wyciąga. Sukcesywnie je ścinam, a i tak wysuwają się następne. Zobaczcie, to też ściąłem i się cały czas wysuwa. Tam mam całe wiadro z tymi liśćmi właśnie obciętymi. No ale już nie podlewam. Nie podlewam, bo po prostu to jest zabójstwo. Dobra, powiedzcie mi tylko, czy mam to podlać. Jeżeli tak, jaką ilością wody? Czy z psikaczem, czy po prostu mam wlać tam wodę? Fachowcy po raz kolejny, kurde, jak koła ratunkowe w takim programie telewizyjnym. Pytanie do publiczności. Co ja mam teraz z tym zrobić?
Ok. Trzymajcie się cieplutko. Sprzątam to i wyczekuję odpowiedzi. Yo.